Na tej prezentacji pokażę, jakie są dostępne efekty w programie FastStone oraz jak można ich użyć na zdjęciu. Aby to zrobić, na początek wybiorę sobie, zaznaczę zdjęcie do pracy. No, na przykład to zdjęcie tutaj. Wskazuję i klikam raz lewym przyciskiem myszy. Kolejną czynnością będzie wskazanie kursorem myszy menu edytuj i kliknięcie raz lewym przyciskiem myszy. I tutaj mamy na przykład skala szarości. Zdjęcie jest czarno-białe, widać tutaj na podglądzie. A jeśli chcemy cofnąć efekt, wystarczy, że klikniemy w menu edytuj i wybierzemy polecenie cofnij. Kolejny efekt sepia. Tak, w ten sposób może wyglądać nasze zdjęcie po użyciu tego efektu. Kolejny efekt negatyw. Również bardzo ciekawy efekt. Tutaj mamy coś takiego jak obramowanie. Po wyborze tej opcji możemy wstawić ramkę do zdjęcia. Tutaj mamy typ ramki, możemy wybrać kolor ramki. Następnie klikamy w przycisk OK. Kliknę jeszcze w ramkę wewnętrzną, OK. I powstało coś takiego. Powstała ramka. Tutaj mamy cienie, możemy zwiększyć poziom cieni na zdjęciu. Tutaj mamy pozycję ramki i po wybraniu mamy możliwość wstawienia różnego rodzaju ramek. No jest tego całe mnóstwo tutaj. Mamy dosyć szeroki wybór ramek, które możemy wybrać. Po wyborze ramki, czyli kliknięcie w daną ramkę spowoduje zaznaczenie tej ramki. Później klikamy w przycisk OK i ramka zostanie wybrana. W tej chwili wybrałem ramkę. Oczywiście należy pamiętać o tym, że jeśli dokonamy jakiejkolwiek zmiany na zdjęciu, należy zapisać pod nową nazwą, klikając w menu plik, zapisz jako i wprowadzając nową nazwę dla tego obiektu i klikając przycisk zapisz. Tak jak to pokazywałem na poprzednich prezentacjach.
Tutaj mamy coś takiego jak inne efekty. Po wskazaniu tej pozycji rozwinie się druga lista. Pierwszy efekt z tej listy, mapowanie wypukłości. Tutaj możemy generować, jakby ustawiać sobie to mapowanie wypukłości, szerokość, wysokość, przesuwając odpowiednio suwaki. Potem klikamy w przycisk OK, aby zaakceptować zmiany. Tutaj jeszcze możemy ustawić sobie kolor. I klikamy w OK. I wygląda zdjęcie teraz w ten sposób. Wracając do innych efektów, kolejny efekt, detekcja krawędzi. Tak wygląda ten efekt. Kolejny efekt, soczewki. Zatwierdzę klikając lewym przyciskiem myszy. Tutaj możemy ustawić położenie tej soczewki, a także wielkość tego efektu, szerokość, wysokość, refleksja. Po odpowiednim doborze ustawień klikamy w przycisk OK i tak wygląda ten efekt. Kolejnym efektem z tej pozycji inne efekty jest morphing. Klikam, się przesunę suwak do końca i zatwierdzę, klikając w OK. Nastąpi przetwarzanie zdjęcia. Morphing to jest inaczej maskowanie i w ten sposób wygląda teraz zdjęcie.